No cześć wam, co tam?
Cześć, kochanie, podoba ci się?
Co, co tu się... Dlaczego ty to wszystko poprzestawiałaś? Co?
Tato, poczekaj, zobaczę sypialnię.
Musimy uciekać.
U mnie łóżko stoi na środku, więc drzwi się nie otwierają.
Staś, bo łóżko musi stać na środku. Wiesz co, kocie, bo poprzestawiałam trochę u nas w domu według zasad feng shui, bo to wprowadza porządek, yin i yang, rozumiesz?
Jestem z ciebie taka dumna, Johnny.
E, dobrą energię. Ja już ją czuję, chodź.
Uważaj na niego z tyłu.
Ale momencik, jaki porządek, bo ja na razie to ja tu widzę jeden żywioł, jakiś straszny bałagan.
Chyba nas śledzi.
Oj, kocie, no bo ja dopiero zaczynam. Popatrz, bo tu jest takie koło pięciu żywiołów i popatrz, to wszystko musi być w domu. Drewno, no to mamy drewniany stoliczek, metal, to tam mamy metalową szafeczkę, ziemia.
Umrzecie niebawem.
Aha, zapomniałam o ziemi, przecież ona powinna stać w zupełnie innym miejscu. Powinna stać tutaj.
Gdzie są moje pieniądze?
Ogień powinien być tutaj, czyli kominek przeniesiemy stąd tu, a tam postawimy takie duże akwarium, to będziemy mieli ogromne bogactwo.
Aha.
Wisisz mi kupę szmalu.
To znaczy, że nie czeka nas zbyt wiele zmian.
Nie wiem, gdzie
Mhm.
Nie no, jeszcze trochę musimy przemalować i zmienić wszystkie meble, żeby miały zaokrąglone końcówki.
są twoje pieniądze.
A najgorzej to jest w kuchni, bo ja muszę rozdzielić jakoś zlew od kuchenki, no bo to są dwa sprzeczne żywioły i one nie mogą tak obok siebie, bo się wykluczają, rozumiesz?
Aha. A ile to będzie kosztowało?
Czekaj, tu jest taki mały kosztorysik, masz.
Kurczę blade.
Kobieto, od tego twojego ying, tak? To mi yang opadło. To jest?
Kocie, ale potraktuj to jak inwestycję, wiesz? Iza mówiła, że jej koleżanka z pracy ustawiła w domu wszystko według feng shui i od razu jej się polepszyło zawodowo.
Mhm. A kanapa dlaczego tyłem do telewizora stoi?
Tato, według feng shui kanapa powinna stać przodem do drzwi.
No a filmy jak będziemy oglądać?
Już ci pokazuję, kochanie. Chodź, o. Tutaj sobie siądź. O. Tam powiesiłam lustro, widzisz? Wszystko widać, odbija się.
Nie umieraj.
Stasio, widać?
Mamy jeszcze tyle pięknych chwil przed sobą.
Zobacz. No? No.
Tutaj są, chodźcie szybko.
Ale nie tu, tylko tu.
Będziemy musieli jej pomóc. Nie martwcie się. Wyjdziecie z
No widzę.